Jedzie autobus, którym pojedzie Krzysiu do domu. Do Dołuszyc. Nie. Dziewiątka do Dołuszyc przez Kurów, przez rynek. O! Siadaj. Jutro też przyjedziesz, czy nie?
Nie, nie, nie.
Poniedziałek dopiero?
Poniedziałek, tak.
No to dobrze. To powodzenia w Dalszej jeździe.
Powodzenia.
Nie wsiadacie?
Nie.
Wsiadajcie, za złoty 20 tylko kosztuje.
Nie, nie, nie tam, nie tam.
No to pojedzie, to jak zamówi się, to pojedzie też tam. W którą stronę chcecie jechać, to pojedzie. Jemu też nie pasuje, ale jedzie. No bo nie ma innego, w soboty nie jeździ tamten jego. Złoty 20. I pojechał Krzysiu. Powodzenia. Zamykaj drzwi i odjazd. Czemu spóźniony jedziesz? Jedziemy. Krzysiu, jedź. Jedzie Krzysiu, o.